Jeśli nie jesteś w stanie przebiec sześćdziesięciu metrów sprintem albo wykonać takich dwadzieścia wysokich podskoków pod rząd,
To gwarantuję Ci, że będziesz zgarbiony i będziesz mieć problem z bólem stawów.
Ruchy dynamiczne dadzą Ci i zdrowie, i dobry wygląd. Wyjaśnię teorię i zaraz pokażę Ci praktykę. Statystyki dla osób po trzydziestym roku życia są przerażające. dziewięćdziesiąt procent ludzi po trzydziestym roku życia nie jest w stanie zrobić sprintu, a dziewięćdziesiąt procent z tych dziewięćdziesięciu nie zrobi sprintu już do końca swojego życia. A możliwość wykonywania dynamicznych ruchów jest absolutnie kluczowa dla zdrowia Twoich stawów i postawy ciała. A dlaczego? Bo całe Twoje ciało okala taki dwudziestokilogramowy płaszcz tkanek kolagenowych zwanych powięziami. Ten płaszcz chroni Twoje stawy i kształtuje postawę. I wiesz, co jest najlepsze? Że ten płaszcz możesz dowolnie niczym krawiec kształtować i budować. W jaki sposób? A no właśnie, najlepsze są do tego dynamiczne ruchy całego ciała. Czyli co? Idziemy robić sprinty? Nie. Sprinty są bardzo zaawansowanym ruchem, nie polecam ich dla osób początkujących. Ty zacznij sobie od tej bezpiecznej formuły, którą możesz zrobić w domu bez żadnego sprzętu. Po pierwsze, zacznij więcej chodzić. Takie dwadzieścia minut każdego dnia to jest minimum. I każdego dnia również schodzenie ze schodów, bo tak uczysz się bezpiecznego hamowania, co wzmacnia Twoje stawy. I codziennie rano wykonaj trzydzieści czterdzieści podskoków w miejscu i dwadzieścia trzydzieści żabek w miejscu, do przodu, do tyłu albo z obrotami. I co? Czujesz się w tej pozycji bardzo staro? Żeby przyspieszyć cały progres, z każdą wykonaną serią myśl sobie, że żegnasz wewnętrznego starego dziada i będzie dobrze.